Kolejna linijka, growed up, I got kids.
Growed up, I got kids.
Tutaj jest również coś, co nie zostało uwzględnione w tłumaczeniu, ponieważ określenie growed up także jest niepoprawne. Jeśli pamiętacie taką trzykolumnową tabelkę z czasownikami nieregularnymi, jaka pewnie wielu z Was się śni po nocach po Waszych lekcjach angielskiego w szkole, to możecie pamiętać, że słowo grow, rosnąć, a w tym wypadku grow up, czyli dorastać, jest właśnie jednym z tych czasowników nieregularnych. Formy przeszłe tego czasownika to są grew i grown. Czyli grow, grew, grown. Ricky, używając formy growed up, czyli I growed up albo I am growed up, stosuje tutaj coś, co nazywamy hiperpoprawnością. I hiperpoprawność jest wtedy, kiedy bierzemy sobie jakąś ogólną zasadę i ją uniwersalizujemy do każdego pojedynczego przypadku. Ponieważ to prawda, zazwyczaj gdy chcemy powiedzieć coś w czasie przeszłym po angielsku, to my po prostu dodajemy do czasownika tą końcówkę ed. Ale w tym wypadku tego nie robimy, ponieważ grow jest wyjątkiem. Czyli Ricky poprawnie powinien to powiedzieć: I am a grown-up person, I am grown up.